Gość bez rąk i nóg zmienił moje życie. Z prześladowanego dzieciaka do dwustu tysięcy rocznie miałem piętnaście lat, kiedy mój tata pokazał mi film o mężczyźnie, który nie miał rąk ani nóg. Pamiętam, że wtedy myślałem sobie, cóż on może zrobić. Potem usłyszałem, jak mówił o tym, że był prześladowany w szkole i pomyślałem, no tak, rozumiem to. Powiedział, że chciał się poddać, a ja pomyślałem, ja też. Ale wtedy powiedział coś, co zmieniło moje życie. Mówił o tym, jak uświadomił sobie, że nie potrzebuje rąk ani nóg, żeby być szczęśliwym. Musiał tylko przestać się przejmować tym, co inni o nim myślą. Powiedział, że zaczął skupiać się na tym, co może zrobić, zamiast tego, czego nie może. Nauczył się pływać, surfować, a nawet się ożenił. Powiedział, jeśli mogę to wszystko zrobić bez rąk i nóg, to co cię powstrzymuje? Pamiętam, że pomyślałem, wow, jeśli on może to zrobić, to ja też. Zacząłem skupiać się na tym, co mogę zrobić. Dołączyłem do drużyny zapaśniczej i stałem się w tym naprawdę dobry. Przestałem się przejmować tym, co inni o mnie myślą. Zacząłem myśleć o mojej przyszłości. Poszedłem na studia i zdobyłem dyplom z informatyki. Dostałem pracę w dużej firmie technologicznej i pięłam się po szczeblach kariery. Teraz mam dwadzieścia osiem lat i zarabiam ponad dwieście tysięcy rocznie. Mam piękną żonę i dwójkę dzieci. Wszystko to zawdzięczam tamtemu filmowi.